Siemanko, witam w kolejnym filmie na kanale. Kapitan Ameryka jest stary, ale ile tak naprawdę ma lat? Od II wojny światowej do przewodzenia Avengers Steve zrobił dla świata dużo, ale ile tak naprawdę miał lat, kiedy wpadł do oceanu na długą drzemkę? Zanim o tym, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, no to chyba nie muszę ci mówić, co musisz zrobić. Fani od lat spekulują, ile lat miał Steve Rogers w danym etapie jego podróży. Każdy mówi co innego, więc pora, aby rozwiać wszystkie wątpliwości i raz na zawsze odpowiedzieć na to pytanie. Aby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba zagłębić się w MCU i nie mówię tutaj o Marvel Cinematic Universe, tylko o tym drugim. Pierwszy raz pojawił się w pierwszym zeszycie serii Kapitan Ameryka i od tamtej pory fascynował fanów komiksów. Jak wiecie, Rogers był wybrany do eksperymentu, którego celem było stworzenie serum super żołnierza. Dzięki zabiegowi Steve zmienił się z wychudzonego, niskiego mola książkowego w istną maszynę do niszczenia. Przez lata 40. i 50. ubiegłego wieku walczył dla państw osi wraz ze swoim pomocnikiem Buckym Barnesem. Pod koniec wojny kapitan i Bucky ścigali złego barona Zemo, gdy nagle bomba, którą chcieli rozbroić, wybuchła. Odrzut wysłał kapitana prosto w otchłań mroźnego oceanu, gdzie zamarzł aż do momentu czwartego zeszytu Avengers, gdzie tytułowa brygada wyciągnęła go z wody. Gdy tylko odtajał, Steve dzięki swoim umiejętnościom szybko stał się przywódcą grupy. No dobra, lekcję historii mamy za sobą, więc pora rozwiązać nasz problem. Życie Steve'a jest zagadką, lecz wiemy, że miał 26 lat, gdy wpadł do oceanu. Według kanonu z komiksów, który jest najważniejszy, Steve Rogers urodził się 4 lipca 1918 w szpitalu w Nowym Jorku. Moment jego przemiany i wstąpienia do wojska to 1941, więc Rogers miał wtedy 22 lata. Tak więc w 1945, kiedy bomba wysłała go na wczesną emeryturę, Steve miał 26 lat. Serum super żołnierza nie tylko dało mu super siłę, szybkość czy inteligencję, ale też znacznie spowolniło procesy starzenia się, dzięki czemu podczas drzemki nie postarzał się ani o jeden dzień. Przechodząc do filmowego świata, Steve'a odnalazła agencja S.H.I.E.L.D. w 2011 i szybko dali mu do zrozumienia, że to koniec spania, a czas działania. W tym momencie Steve miałby 92 lata, lecz dzięki serum nadal wyglądał, jakby miał 20 kilka lat. Podczas wydarzeń w Avengers Endgame Kapitan Ameryka fizycznie miałby 39 lat, lecz tak naprawdę miał 105. Ostatnią misją kapitana było oddanie kamieni nieskończoności dokładnie w to samo miejsce i czas, z którego zostały zabrane.
Szef Avengers po wykonaniu misji postanawia zrobić coś dla siebie i cofa się w czasie, aby przeżyć resztę swoich dni z Peggy Carter. W filmie nie wiemy dokładnie, do jakiego momentu się cofa, ale w wywiadzie dla serwisu Fandango scenarzysta Chris Markus wyjawił, że Steve cofnął się do 1948. Teraz w zależności kogo zapytacie, scenarzystów czy reżyserów, Rogers z przeszłości żył w tej samej rzeczywistości co reszta bohaterów lub w nowej stworzonej w momencie cofania się do 48 i jakimś cudem wrócił, aby oddać tarczę Samowi. W ostatniej scenie Avengers Endgame wiek Steve'a jest zmienny, bo nie wiemy, czy dzieje się przed czy po 4 lipca. Cofając się do 48 w wieku 105 lat i żyjąc spokojnie aż do 2023, aby w końcu oddać tarczę, Steve, którego widzimy na ławce, ma 180 lat, lecz fizycznie ma tylko 114 dzięki zabiegowi kriogenicznemu z ciałem 70 lub 80-latka dzięki mocy serum. Nie muszę chyba mówić, że Steve zasłużył na emeryturę, prawda? W komentarzach jak zwykle dajcie mi znać, czy rozwiałem wasze wątpliwości, a może od początku wiedzieliście dokładnie, ile Steve Rogers miał lat w danym momencie swojego życia. No i czy na końcu Endgame wyglądał jak 114-latek? Może był dobrze zakonserwowany. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.